Tylko jedno zdanie, dobra? Jedno tylko. Bo ja chciałem powiedzieć, że to, co pan powiedział o tym, że niewiele tych stron internetowych w gruncie rzeczy się odwiedza. Ja mam takie hobby, że zawsze jak mam dostęp do cudzego komputera, to sprawdzam mniej więcej, na jakie strony wchodzi. I sprawdzam, na jakie strony wchodzi, ale nie przeglądam całej historii, tylko jak się wrzuca ten pasek adresu po prostu, tak, to tam pierwsze kilka rzeczy jest tych, które wchodzą najczęściej. I doświadczenie moje jest takie, że tam są 3-4 adresy. Znaczy po prostu to jest nasza klasa, Facebook, Wirtualna Polska czy Onet, tak? I na tym się kończy. Ale moim zdaniem to jest bardzo w zgodzie z tym, przepraszam, to powiedziałem, bo się skompromitowałem częściowo, bardzo w zgodzie z tym, co powiedział Bartek. To znaczy, jeżeli tych stron robi się 3 czy 4, to odpalenie ich pod telewizorem, że tak powiem, przestaje być problemem, bo my oswajamy się z tym wszystkim razem, tak? I rzeczywiście ja mam też przekonanie, że model konsumowania internetu zbliży się do modelu konsumowania prasy. To znaczy będziemy używali 3, 4 stron, tak jak używamy 3, 4 gazet, tak? I to się po prostu i nie będzie rzeczywiście tej otchłani informacji, a z drugiej strony Google będzie już tak działał, że nie będziemy mieli dostępu do otchłani informacji, bo jak ostatnio jest taki bardzo fajny Printers Inc., taki był magazyn reklamowy w Stanach Zjednoczonych w pierwszych latach XX wieku. Proszę wpisać Printers Inc. teraz w Google. Dostaniecie 30 stron ofert atramentu do drukarek. Znaczy nie przebijecie się przez to, po prostu zanim dotrzecie do pierwszej zakładki, na której będzie rzeczywiście coś o tym magazynie, tak? Bo po prostu, ponieważ większość ludzi szuka atramentu do drukarek, nie? W związku z tym tak, nie trafiamy na jego stronę, tylko na stronę pośredników, tak? Więc jakby efekt jest taki, że rzeczywiście trochę się zniechęcamy i zostajemy na kilku stronach. I to spięcie tego z telewizją żadna bariera moim zdaniem.
A ja bym powiedział tak, że <clears throat> to są oczywiście dwa zjawiska, ale takie znowu trochę do siebie w kontrze, to znaczy jedna rzecz, jak budujemy nasze przyzwyczajenia i przy czym w końcu zostajemy, tak? <clears throat> Ale druga kwestia, to nawiązując do początku pana wypowiedzi, ja bym powiedział więcej wiary w możliwości ludzkiego umysłu, tak? To znaczy, to jeżeli sobie pomyślimy o, nie wiem, osobie w wieku lat 40 z lat 60. ze średniego miasta we Francji, <clears throat> no to jak my byśmy mu powiedzieli, że model będzie taki, że tylko 15% ludzi będzie zatrudnionych na stałe i średnia będzie 5-6 zawodów w ciągu jednego życia, tak, zmienianych. Liczba znajomych, z którymi się kontaktujemy, będzie rzędu tam kilkudziesięciu, jeżeli nie kilkuset. Dodatkowo odwiedzane kraje albo miasta to nie będzie tylko i wyłącznie centrum regionu oddalone o 30 kilometrów, tylko generalnie podróże po różnych kontynentach, to facet by się popukał w czoło i powiedział, że ktoś zwariował, tak? A to nie było bardzo dawno temu. Ja mówię o tym, że to były lata na przykład 60., tak?
W tej chwili my przetwarzamy dużo więcej, poruszamy się, mówię, elastycznie po dużo większej siatce znajomych, kanałów, informacji, nie wiem, naraz dzwoni komórka, chodzi telewizor, radio i tak dalej. Nasze dzieci, tak, myślę sobie, że radzą sobie z przetwarzaniem informacji jeszcze lepiej niż my. Ten trening przechodzą od dzieciństwa i są do tego lepiej przystosowane. Także ja myślę sobie, że tutaj pojemność akurat do odbierania naraz wielu kanałów będzie rosła. Nie, ja bym powiedział szerzej nawet, nie będą przystosowane do chłonięcia ogromu wiedzy, która w tej chwili jest, tak? Czyli do wspinania się po kolejnych szczeblach edukacji, dlatego że wymagania na poszczególnych poziomach edukacji są dużo większe niż kiedyś, tak? Jakby umiejętność czerpania wiedzy z bardzo różnych dyscyplin, źródeł, kombinowania ich, tak? To znaczy coraz więcej zawodów czy przedmiotów wymaga wiedzy rzeczywiście takiej, powiedziałbym, międzybranżowej czy interdyscyplinarnej. Umiejętność właśnie funkcjonowania w coraz bardziej rozbudowanym środowisku towarzyskim, dalej elastyczność taka, że ja muszę pracę zmieniać na przykład co 2 czy co 3 lata, bo tak się zmieniają coraz szybciej wymogi na przykład rynku.